Salon polityczny Trójki. Zaprasza Beata Michniewicz.
Dzień dobry, wicepremier Beata Szydło, odpowiedzialna za sprawy społeczne.
Dzień dobry.
Pani premier, czy rząd przygotował, przygotowuje, zamierza przygotować kolejne nowe propozycje do dyskusji, do negocjacji ze związkami nauczycielskimi?
Propozycje są wciąż aktualne, te, które przedstawiliśmy w ciągu tych kilku spotkań, które odbyły się w ostatnim czasie. Są realizowane podwyżki, przypomnę, jest program podwyżek, jest porozumienie, które podpisał rząd z Solidarnością i zapraszamy, żeby pozostałe centrale związkowe również podpisały to porozumienie. I to porozumienie między innymi przewiduje we wrześniu podwyżki o blisko 10%, czyli w sumie w tym roku pensje nauczycieli wzrosną 15%.
Ale czy jest jakiś nowy plus? Pani premier, ale czy jakiś nowy plus się znajdzie?
Nie, w tej chwili rozmawiamy o tych propozycjach, które zostały przedstawione w czasie naszych rozmów. Do tego oczywiście cały czas aktualna jest rozmowa o nowym kontrakcie społecznym, czyli tej propozycji zmiany pensum i podwyższenia wynagrodzeń w ciągu najbliższych kilku lat.
Bo pojawiły się nieoficjalne informacje, że zaproponują państwo podwyżki jeszcze szybciej niż to wynika z przedstawionych ostatnio propozycji. Nie ma nic na rzeczy, tak to...
W tej chwili rozmawiamy, przynajmniej w tym najbliższym czasie rozmawiamy oczywiście o tej propozycji, która została przedstawiona, bo to jest po pierwsze dobra propozycja, a po drugie no ona jest w tej chwili też możliwa ze względów budżetowych. Te środki są zagwarantowane w budżecie.
Inna nieoficjalna informacja jest taka, że do gry wchodzi premier Mateusz Morawiecki. Prawda to czy fałsz?
Pan premier cały czas i na bieżąco uczestniczy w konsultacjach dotyczących negocjacji z nauczycielami. Rozmawiamy, spotykamy się. Oczywiście delegacja rządowa też uzgadnia z panem premierem wszystkie kwestie dotyczące właśnie naszych negocjacji, więc nie musi wchodzić do negocjacji, dlatego że cały czas w nich uczestniczy.
Jasne, ale bezpośrednio do negocjacji nie przystąpi. Pytam o bezpośredni udział. Nie jest przewidziany.
W tej chwili my czekamy na przede wszystkim ruch ze strony związków zawodowych, dlatego że powiedzieliśmy bardzo wyraźnie, podpisując w niedzielę porozumienie z Solidarnością, to porozumienie zostało podpisane przez dwie strony. Czekamy jeszcze na pozostałych uczestników rozmów.
Czy zaproszenie ZNP i FZZ do rozmów jest aktualne bezterminowo?
Oczywiście tak. Ja jestem w każdej chwili gotowa i pozostali członkowie rządu jesteśmy gotowi w każdej chwili spotkać się i podpisać porozumienie, jeżeli tylko związki zawodowe tego zechcą. W tej chwili decyzja należy do związków zawodowych, do dwóch central, przede wszystkim do ZNP, bo ZNP jest tutaj tą wiodącą siłą, a właściwie można powiedzieć, że personalnie pan przewodniczący Broniarz, on jest tą osobą, która może zdecydować o przerwaniu strajku, o tym, żeby egzaminy się jutro spokojnie odbyły i żeby podpisać dobre porozumienie, bo przypominam, że to porozumienie, które my podpisaliśmy z Solidarnością. On jest naprawdę dobrym porozumieniem, a przede wszystkim gwarantuje podwyższenie wynagrodzeń.
A jeśli strajk nie będzie zawieszony na czas egzaminów, to nadal zaproszenie będzie aktualne?
Oczywiście my chcemy rozwiązać problem i tak jak powiedziałem, ze strony rządu jest otwartość na dialog i ze strony rządu jest naprawdę bardzo duża wola tego, żeby się porozumieć. Teraz wszystko zależy od związków zawodowych.
W każdym razie wczoraj Sławomir Broniarz powiedział w jednej z telewizji, że strajk będzie w czasie egzaminów kontynuowany. I jeszcze też z kolejnych artykułów prasowych wynika, że być może ZNP usztywni swoje stanowisko, czyli powróci do tego 1000 do każdego etatu.
Ja mogę powiedzieć tak, że szkoda, że pan przewodniczący Broniarz próbuje zaogniać ten konflikt i przede wszystkim, no ja rozumiem, że on już ponad 20 lat nie jest, bo 24 lata z tego co pamiętam, nie jest już nauczycielem, tylko przewodniczącym związków i być może jego perspektywa spojrzenia na sprawę jest nieco inna, ale warto chyba, żeby przypomniał sobie o swojej misji też jako nauczyciela. Tutaj podgrzewanie w tej chwili tego konfliktu naprawdę jest błędem i powinniśmy wszyscy szukać porozumienia. Mam wrażenie, że właśnie pan przewodniczący Broniarz ten konflikt próbuje w tej chwili zaogniać.
I on jest problemem w podpisaniu szerszego porozumienia ze wszystkimi związkami?
Problemem w podpisaniu porozumienia jest to, żeby związki, te dwie centrale chciały to porozumienie podpisać. Na razie takiej woli ze strony ZNP i Forum Związków Zawodowych nie ma, ale myślę, że być może po jakimś czasie będzie wola ze strony partnerów społecznych.
A jeśli Sławomir Broniarz wycofałby się z negocjacji, to wtedy byłoby łatwiej?
Dla mnie nie jest problemem personalnie pan przewodniczący Broniarz, bo naprawdę to nie jest w tej chwili problem. Problemem jest to, żeby jutro przede wszystkim odbyły się egzaminy. Dla mnie priorytetem są uczniowie i cały czas rząd podkreśla i w rozmowach, w czasie negocjacji, i mówiliśmy o tym wczoraj w czasie naszych wystąpień, żeby jednak strona związkowa wzięła pod uwagę uczniów, bo oni są w tej chwili najważniejsi i oni powinni w spokoju napisać egzaminy, mieć prawo do promocji, a my dorośli możemy rozmawiać ze sobą naprawdę bardzo długo, możemy szukać różnych dróg kompromisu. Dzisiaj trzeba myśleć o uczniach.
Pani mówi, że Sławomir Broniarz podgrzewa nastroje. Wczoraj mówiła pani o tym, że niektórzy związkowcy sieją chaos i zamęt. A pani przewodnicząca Rady Dialogu Społecznego Dorota Gardias powiedziała w Trójce, że Negocjacje przebiegały w bardzo dobrej, kulturalnej atmosferze.
Oczywiście tak. Ja chciałam podziękować pani przewodniczącej Gardias, bo uważam, że z jej strony tutaj wsparcie i prowadzenie właśnie w taki sposób tych negocjacji pozwoliło, że to była naprawdę dobra i konstruktywna rozmowa. Zresztą zakończyła się podpisaniem porozumienia przez dwie strony. W tej chwili jest jeszcze czas na to, żeby dwie strony, które nie podjęły decyzji, czyli ZNP i Forum Związków, również do tego porozumienia zechciały przystąpić. Natomiast poza tym, że oczywiście cały czas jest wola rozmowy, że te rozmowy były prowadzone w dobrej atmosferze, no to na pewno nie pomagają w rozwiązaniu problemu nawoływania do tego, żeby zaostrzać strajk, czy żeby na przykład, tak jak było przed negocjacjami, jeszcze mówiono, że ten strajk na pewno będzie. Chodzi nam przede wszystkim o to, żebyśmy mogli się spotkać i porozmawiać. To jest oferta z rządu. Położyliśmy na stole porozumienie. Jeszcze raz przypomnę, w którym zawarte są podwyżki dla nauczycieli. Podpiszmy to porozumienie i rozmawiajmy o zmianie systemu wynagradzania. Czyli to, co zostało już przez nas zasygnalizowane, ponieważ ten system, który jest w tej chwili, on już jest naprawdę niewydolny i to jest bardzo dobre.
A to jest dobry moment na rozmowę. Właśnie w tym momencie taka sytuacja strajkowa.
Uważam, że to jest dobry moment na rozmowę, dlatego że jeżeli nie zmienimy tego systemu wynagradzania, który jest w tej chwili, to w kolejny rok szkolny wejdziemy znowu z tym, który jest po prostu nie gwarantuje wzrostów wynagrodzeń dla nauczycieli, mimo że kolejne miliardy złotych z rządu są przeznaczane. Bo ja przypomnę, w ciągu tylko ostatnich 2 lat przeznaczyliśmy blisko 5,5 miliarda złotych dodatkowo na wzrost wynagrodzeń, a nauczyciele wciąż twierdzą i mają rację, że ich wynagrodzenia są zbyt niskie. I o co to oznacza? To oznacza, że jeżeli system nie zostanie zmieniony, mimo ciągłych dodawania pieniędzy do subwencji, nie przekłada się to na takie, jak powinno, wzrosty wynagrodzeń dla nauczycieli. Nauczyciele powinni zarabiać dobrze, powinni zarabiać bardzo dobrze, adekwatnie do swoich umiejętności, przygotowania, profesjonalizmu i zaangażowania w pracę. I o tym chcemy rozmawiać.
Pani premier, pani wyraża satysfakcję, że zostało porozumienie z Solidarnością, ale właśnie Dorota Gardias, przewodnicząca Rady Dialogu Społecznego, wskazuje, że to porozumienie jest de facto podpisane poza Radą, ponieważ nie jest zgodne z ustawą o Radzie Dialogu Społecznego, chociażby z punktem 29, o ile pamiętam, tak, 29.
Rząd ma prawo podpisać porozumienie ze stroną społeczną, nawet w takim trybie. Zresztą ja przypominam sobie, że chyba pani przewodnicząca Gardias właśnie jako wtedy reprezentantka strajkujących pielęgniarek w taki sposób podpisała porozumienie z rządem pani Ewy Kopacz, to dotyczące 400 złotych.
I też się to odbywało na tej zasadzie, że tylko jeden związek podpisał z rządem porozumienie.
Czyli to nie ma takiego znaczenia, jakie się nadaje.
Nie, oczywiście myśmy się zobowiązali do tego, że zgodnie z tym porozumieniem spełnimy 5 postulatów. Pierwsza to jest podwyżka we wrześniu, przyspieszona podwyżka, która miała być w przyszłym roku w styczniu, a ona będzie już we wrześniu. Blisko 10%, czyli w sumie w tym roku 15%, co przekłada się na to, że to będzie między 300 a 500 zł dodatkowych środków średnio dla nauczyciela we wrześniu. To jest skrócenie stażu i przyspieszenie awansu zawodowego. To jest wreszcie minimalny dodatek za wychowawstwo 300 zł, zmiana oceniania nauczycieli.
Komentarze są takie, że Prawo i Sprawiedliwość podpisało porozumienie z Prawem i Sprawiedliwością, <clears throat> ponieważ pan Proksa jest radnym PiSu.
Porozumienia nie chciał podpisać były poseł SLD, jeden z panów, 3 kadencje, jeden z panów przewodniczących ZNP i przewodniczący ZNP, który aktywnie uczestniczył w spotkaniach Platformy i KOD-u. Mogę odbić piłeczkę w ten sposób. Nie ma to oczywiście żadnego znaczenia. My podpisujemy ze stroną społeczną i chcemy rozmawiać, żeby rozwiązać konflikt.
Pani premier, są nauczyciele z Solidarności, którzy się przyłączyli do strajku. W Tarnowskich Górach żądają dymisji pana Proksy. Także w Solidarności nie ma pełnej satysfakcji, ale i Solidarność też nie chce w tym momencie rozmawiać o podwyżce pensum w połączeniu z podwyżką zarobków.
Tak, pan przewodniczący Proksa, podpisując porozumienie, mówił, że jest zastrzeżenie do naszej propozycji dotyczącej zmiany pensum, ale przecież to jest dopiero propozycja. My chcemy rozmawiać o tym, co zrobić i w jaki sposób to przeprowadzić, żeby zgodnie z naszą propozycją, akurat w tym przypadku nauczyciele mogliby średnio zarabiać, nauczyciel dyplomowany, gdybyśmy zwiększyli pensum do 24 godzin, 8100 zł. Natomiast gdyby to było 22 godziny, to jest 7700. I to są standardy europejskie, dlatego że w tej chwili średnia pensum w OECD, z tego co pamiętam, to jest 25 godzin. U nas jest to 18 godzin.
Czy możliwy jest wzrost pensum bez zwolnień? Wzrost pensum i zarobków bez zwolnień.
W propozycji, którą przedłożyliśmy, te zmiany rozłożone są w czasie. Między innymi z tego powodu, żeby nie było zwolnień w środowisku nauczycieli. Co roku naturalne odejścia nauczycieli z zawodu, czy to na emeryturę, czy nauczyciele zmieniają, znajdując inną pracę, czy nie chcąc już pracować w zawodzie, to jest ponad 20 tysięcy odejść. Więc stąd między innymi propozycja, żeby nie robić tej zmiany w ciągu jednego roku, tylko żeby rozłożyć to w czasie, między innymi z tego powodu.
Wczoraj minister Dworczyk mówił w Trójce o tym naturalnym odpływie, ale także o pewnym ograniczeniu dostępu do zawodu.
Czy pani wie, o co chodzi? Czy jakieś kryteria dostępu zawodu miałyby być tutaj wprowadzone?
To są, być może, że pan minister Dworczyk miał na myśli zmiany, które wprowadzone są.
Pewne ograniczenie napływu nowych nauczycieli pozwolą na osiągnięcie takiego poziomu środków, które pozwolą na realizację tego, co zaproponowaliśmy, powiedział.
Prawdopodobnie panu ministrowi chodzi o to, że w momencie, kiedy będą odchodzili nauczyciele, na przykład na emeryturę, w tym miejscu, jeżeli nie będzie takiej potrzeby w szkole, bo będą nauczyciele danego przedmiotu, którzy mogą zabezpieczyć nauczanie w tej placówce, po prostu tak, że nie będą przyjmowani nowi ludzie.
Czyli wygaszanie etatów.
Natomiast ja też przypomnę państwu, że minister Gowin, zmieniając ustawę o szkolnictwie wyższym, również wskazał na pewne standardy do tych placówek, które mają przygotowywać nauczycieli do zawodu.
Na koniec pytanie o nie nauczycieli, bo wszystkie światła w tej chwili są na nich zwrócone, ale też inne grupy albo protestowały, albo przygotowują się do protestu, albo są w sporze. Czy są prowadzone jakieś rozmowy na przykład o piątce Solidarności? Ostatnio Solidarność te swoje postulaty płacowe przypominała, pikietując urzędy wojewódzkie.
Tak, Solidarność rzeczywiście zgłasza postulaty wzrostu wynagrodzeń przede wszystkim w sferze budżetowej i w tej sferze budżetowej mieszczą się oczywiście również i nauczyciele. My zdajemy sobie z tego sprawę, że <clears throat> akurat właśnie w tym obszarze, w sferze budżetowej podwyżki powinny być planowane w najbliższej przyszłości ze względu na to, że te wynagrodzenia w porównaniu do innych grup są stosunkowo niskie. Jest wola z naszej strony, ze strony rządu rozmowy na ten temat, natomiast musimy brać pod uwagę oczywiście możliwości budżetu. I ja też przypomnę, że wszystkie programy społeczne Prawa i Sprawiedliwości, między innymi 500+, są programami powszechnymi. Dlaczego? Ano dlatego właśnie, żeby one dotyczyły jak najszerszej grupy osób, co nie znaczy, że nie będą prowadzone rozmowy, ale tak jak jeszcze raz mówiłam, musimy patrzeć na możliwości budżetowe. Na pewno nie będzie żadnych decyzji podejmowanych, które miałyby zniszczyć budżet czy finanse publiczne.
Dziękuję bardzo. Wicepremier Beata Szydło, Beata Michniewicz.
Dziękuję bardzo.
Do usłyszenia.